Z kobietami o kobietach. Nowy program na antenie Telewizji Wielkopolska. Już dzisiaj ze mną w studiu jego autorka i gospodyni, pani Monika Muszyńska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Premierowy odcinek już za kilkanaście minut. Są emocje?
Stresuję się, oczywiście, że tak. Chciałabym, żeby wszystko wypadło jak najlepiej. Zresztą moje rozmówczynie również czekają z niecierpliwością na emisję.
A te emocje są dzisiaj większe, czy w czasie nagrywania programów?
Chyba dzisiaj są większe emocje z tego względu, że dopiero zobaczę finalny efekt.
No tak, bo tego efektu pani wcześniej nie widziała, tak jak zresztą nasi widzowie. A jak się czuła pani na planie filmowym pierwszy raz w takiej sytuacji była pani postawiona?
Świetnie, <laughs> świetnie. Ułatwiły mi moje rozmówczynie, szczerze mówiąc, prowadzenie rozmów, ponieważ były to osoby, które miały dużo do powiedzenia i tym samym moja praca skupiła się tylko na słuchaniu, zadawaniu pytań, wyciąganiu różnych informacji.
Ale praca na planie filmowym to także praca z kamerami, z mikrofonami. To jest chyba nowy dla pani świat. Nie było tutaj takiej blokady, problemów?
I jeśli chodzi o telewizję, faktycznie nowe, jest zupełnie inaczej, światła, kamery, to powoduje stres, ale sądzę, że z każdym odcinkiem będzie coraz lepiej.
A jak się pani rozmawiało?
Bardzo dobrze. Mamy wspaniałe kobiety w naszym mieście, okolicach, więc jestem pod pełnym wrażeniem i mam nadzieję, że widzowie również będą.
Bo rozmowy prowadzone czy to w studiu telewizyjnym, czy w plenerze, ale z myślą taką, że trafią na antenę, to są jednak inne rozmowy niż te, które prowadzi się na co dzień i też inne od tego, co pani na co dzień robi. Na co dzień pani wykłada na wyższej uczelni. To był jednak nowy świat. Trudno było w niego wejść?
Tak, trudno było. Czasami pojawiały się nawet łzy u moich rozmówczyń, więc przy wyciąganiu różnych informacji, więc to też była dla mnie taka pewnego rodzaju szkoła. Zupełnie inaczej rozmawia się ze studentami, inaczej prowadzi się wykład, a inaczej rozmawia się w cztery oczy z kobietą, która ma coś do powiedzenia, która dużo przeszła w życiu, więc na pewno było to zupełnie inne doświadczenie.
No właśnie, o co pani pytała? Jakich informacji chciała pani usłyszeć?
To chyba zależy od rozmówczyni, ponieważ do tej pory było chyba 9 rozmów z cudownymi kobietami różnych zawodów. I była pani ze straży pożarnej, z policji, ale była również psychoterapeuta, seksuolog, więc te rozmowy były zupełnie, zupełnie różne. I tak naprawdę każda z tych kobiet jest inna. Każda jest wyjątkowa, każda ma coś innego do powiedzenia, każda ma swoją siłę, którą mam nadzieję, że będzie widać w programie.
Mhm. Ale pani rozmawiała o ich życiu, o ich pracy, o ich planach, marzeniach?
O wszystkim. O życiu, o pracy, o marzeniach, o tym, kim są ich klientki, pacjentki, O tym, gdzie my kobiety możemy szukać pomocy. Często jest tak, że nie wiemy, gdzie się udać, gdzie się zgłosić. Natłok pracy, rodzina. Nie myślimy wtedy o sobie. Dlatego powstał ten program również, żeby kobiety wiedziały, gdzie mogą się udać, gdzie szukać pomocy, a być może moje rozmówczynie zainspirują kogoś do zmiany zawodu.
No właśnie, bo sama Pani mówi, różne tematy, różne pytania, różne osoby. Jaki jest zatem wspólny mianownik tych wszystkich programów?
Kobieta. <laughs> Wspólnym mianownikiem jest kobieta i siła, jej motywacja, jej pasja, jej praca. Więc to jest takim naszym motorem napędowym i chciałybyśmy przekazać wszystkim widzom, nie tylko kobietom, ale w szczególności kobietom, że mamy cudowne osoby i że można osiągnąć sukces, można zmienić zawód, można szukać pomocy, jeśli na przykład w domu dzieje się przemoc, bo takie trudne rozmowy też prowadziłam.
Czyli ten program ma misję motywacyjną.
Tak bym powiedziała. Motywacyjną, inspirującą, ale również taką edukacyjną, ponieważ często nie zdajemy sobie z różnych spraw i moje rozmówczynie przybliżają mi, ale również widzom niektóre zagwozdki związane z ich pracą, zawodem.
W konińskich mediach do tej pory takiego formatu nie było. Jesteśmy pierwszą redakcją, która otwiera się na tego typu tematy i na tego typu format. Łatwo było zachęcić panie do otwierania się, do dzielenia się swoimi doświadczeniami?
Z każdym odcinkiem coraz łatwiej, szczerze mówiąc. Na początku trudno mi było znaleźć rozmówczynię. Troszeczkę się naszukałam, ponieważ jest to nowość. Kiedy pojawiły się pierwsze zapowiedzi, panie stwierdziły, o fajnie, tak, ja też mam coś do powiedzenia. Widziałam fajne dziewczyny w tej zapowiedzi. Czemu nie? Spróbuję. Wstydzę się, czasami są takie odpowiedzi, ale chcę spróbować i powiedzieć, czym się zajmuję, jakie są moje pasje.
To teraz po wystartowaniu programu chętne same się będą do pani zgłaszały.
Mam taką nadzieję. <laughs> Mam taką nadzieję i zresztą zachęcam, jeśli jest kobieta, która prowadzi ciekawy biznes, która być może wykonuje specyficzny zawód albo ma specjalistyczne hobby. Zapraszam serdecznie.
Były takie osoby, które na rozmowę się nie zgodziły?
Nie, jeszcze nie spotkałam takiej osoby, szczerze mówiąc. Troszeczkę musiałam przekonywać niektóre osoby, ale nie słyszałam jeszcze odmowy.
Są takie osoby, o rozmowie z którymi pani marzy?
Czy marzę? Mam w głowie pomysły. Mam w głowie pomysły i mam nadzieję, że te osoby zgodzą się być moimi gośćmi. Na razie nie chcę zdradzać, kto to będzie, ale mam kilka planów i jestem ciekawa rozmów z tymi osobami.
Monika Muszyńska, autorka i gospodyni nowego programu na antenie TV Wielkopolska Z kobietami o kobietach. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Ja też dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym programie, a za chwilę Z kobietami o kobietach.